Jak myślicie, co to jest? To nie są boby królików. To są korzonki buraczków.
Tu się dzieje, powiem wam.
Ha. To tak powiem wam, że powiem wam, ja już... Marek, co ty tu znowu myjesz?
Ja, słuchajcie, jestem, wiecie, technicznym, bo syf niesamowity jest, nie?
Tak, syf. Cześć, witajcie w nowym vlogu. Znowu w kuchni gotujemy. Dzieje się, dzieje się, powiem wam. Odtwarzamy przepis.
Nie no, jak odtwarzamy?
A co?
Gotujemy, no odtwarzamy.
Znaczy gotujemy, no gotujemy, dobra. Gotujemy, słuchajcie, gotujemy botwinkę. Jest to zupa, która jest gotowana na wodzie. Zupa na gwoździu. <laughs> Nie jest gotowana na żadnym mięsnym wywarze. I botwinka taka w tej wersji jest też dobra jako chłodnik. Czyli może być podawana na zimno, śmiało, w letnie, upalne, gorące dni, na lato idealna.
No ale to idealna ta zupa jest.
My nagrywamy ten przepis, no i staramy się też jakoś wam podać proporcje tych przypraw, tych składników, których używamy i które dodajemy. No akurat w tym przypadku jest to botwina, ale oczywiście chodzi o wszystkie przepisy.
Znaczy, bo tu jest i tak problem, nie? Bo jak tam no mówisz, że dajesz tyle i tyle tych buraczków, ale wiecie, no kupujcie w sklepie różne buraczki. Ja kupiłem w supermarkecie, to były takie, wiecie, mikro, mikro, nie?
Tak. Liliputki, nie? Natomiast, no właśnie, ale do czego zmierzam w swojej gadce? Do tego, że są ludzie, którzy gotują intuicyjnie jak gdyby. No powiem wam, że przejęli na przykład z dziada, pradziada, czy tam no może od matki, <laughs> ojca.
Ale wiesz co, to jest tak jak ja na przykład piekę babkę.
O, właśnie, też.
Pizzę, ciasto na pizzę robię, ja to robię intuicyjnie, ja nie...
Intuicyjnie. I wiecie, no tak na oko dajesz, nie? A daj na przykład, no to zobaczysz, tak ciut, ciut, nie? I wiecie, na przykład dla osób, które no nie za bardzo w kuchni, a chciałyby coś ugotować, jakiś nasz przepis odtworzyć, no my musimy, staramy się, żeby no podać pewną gramaturę, jakieś proporcje.
A i tak niekiedy są problemy, na przykład jak mówimy szklanka, a potem piszecie, ale jaka szklanka? No bo szklanki są różne.
Dobra, ja tu gadu, gadu, ale popatrzcie, jak wygląda botwinka. Niech was nie zwiedzie to, że ona jest teraz, widzicie ją w takim kolorze, dosyć jasne jest, a gdzie te buraczki? No już wam pokażę. Zupka wygląda, uuu, o, zaparowało, ale dobra, o to chodziło, zaraz odparujecie.
Jak wygląda, tak wygląda, ale jak smakuje, to jest to.
Jest sobie botwinka, ona jest zabielona śmietanką 30, a cały przepis znajdziecie już wkrótce, tak, bo nagranie nagraniem, ale trzeba to zmontować, trzeba to wrzucić, a jeszcze przed botwinką, przepisem na botwinę jest przepis na kotlety po parysku, także ten już na pewno jest, możecie wpadać, bo Marek zrobił na Instagramie ankietę, powiem wam, i okazało się, że około 50%
Wkrótce.
Gdzie 80% osób nie zna.
Aha, no nie wiedziałam, że aż tyle?
A ja się nie dziwię.
Mówiłeś 50.
Ale ja się nie dziwię. Ponieważ słuchajcie, jak pójdziecie do restauracji, baru czy gdziekolwiek, tam nie ma czegoś takiego jak kotlet po parysku.
Mhm.
Nie znajdziecie, nie? Przynajmniej ja nie spotkałem nigdzie.
No faktycznie.
A chodziliśmy już po różnych miejscach. I drogich, i tanich, i powiem wam, nie ma.
Mm.
A wiecie czemu nie ma? Bo ten kotlet ma jeden minus. On musi być podawany na świeżo.
No ale to chyba wiem, no znaczy nie, no bo na przykład w panierce w bemarze możesz mieć sobie też, nie?
Ale on nie on nawet, słuchajcie, nie może leżeć 15 minut, bo już jest flaps. I to jest jego mankament według mnie.
Tak, także... Jest, tak, jest to mankament, ale kotlet po parysku jest zupełnie inny smak mięsa też, nie?
Ale smak.
Tak się trochę wydobywa.
Jak sami w domu zrobicie, to nie potrzebujecie żadnych 15 minut, bo smażycie 4 kotlety za jednym razem i macie wszyscy od razu.
O pewnie. No a Marek tutaj jeszcze do degustacji obiera jajka. Jajka na twardo, my tak jemy botwinę z jajem na twardo.
Ale tak się je.
No tak powinno się jeść, aczkolwiek no wiecie, no co kraj to obyczaj, co komu smakuje, ten sobie tak je i tak dalej. Tak, tak jak mówiłam.
No ale nie, no są pewne, wiesz, przepisy, które...
No tak, to u nas tradycyjnie to tak wygląda, Marek, ale wiesz, no są pewne przepisy, które i tak ktoś inaczej może zrobić, nie?
Ja wiem, że można to nawet z kiełbasą zjeść na opakowanie.
Także u nas się to tak zjada, tak jak wam mówiłam, botwinę można jeść też na zimno, przynajmniej te w naszej wersji, bo ona nie jest na mięsnym wywarze. Także wam się tam nic nie zetnie, tłuszczyk żaden, także jedynie ta śmietana 30, no ma swój tłuszcz, ale to jest zupełnie inny rodzaj. Dobra, także my zabieramy się, właściwie już skończyliśmy gotowanie. Powiem wam, że my czasami to mamy tak, ale ja latam znowu z tą kamerą. Mamy tak, że robimy taki wieczór gotowania i dzisiaj na przykład gotowaliśmy dwa przepisy, aczkolwiek
No ale już mam dosyć, nie?
jeden z nich to był taki przepis, który był jednocześnie naszym dzisiejszym obiadem. <laughs> Także, no wiecie, to trzeba...
Ale to jest potem wymagające, jak jest tak, wiecie, dwa przepisy w ciągu jednego dnia, bo to już się...
Tak. I jeszcze zależy, jakie one są, wiecie, bo także, że tak powiem, kulinarne kanały, profile są bardzo wymagające.
No ale lemoniady były fajne.
No i rzeczywiście tu już trzeba, powiem wam, docenić, no
Samo sprzątanie ile trwa, nie?
my doceniamy teraz innych twórców, którzy też w tym klimacie działają, bo my wiemy, na czym to polega i czym to się je. Także, no. Powiem wam jeszcze jedną rzecz a propos kwiatów. No, bo ostatnio we vlogu poszło, że zaczynamy terapię. No chodzi o tę terapię kwiatów, bo o tym też mówiłam w tamtym vlogu. I na razie tfu tfu i odpukać w różne niemalowane i tak dalej. No na razie jest na plus.
Ale nie ma już tych robali?
Aczkolwiek nie, jeszcze to musi potrwać, tak.
Są France?
Jeszcze to musi potrwać, także kontynuacja będzie, tak, będzie na pewno ten proces powtórzymy.
Trzeba będzie powtórzyć chyba proces.
Dobra, tymczasem degustacja. U nas degustatorem zawsze na odcinkach jest Marek.
No i zobaczymy, co tym razem mi wyszło. Marek robi zdjęcia, a ja wam jeszcze coś pokażę. Popatrzcie, kroiłam buraczki, nie?
Widzę twoje palce.
No i oczywiście patrzcie, jaj.
Ale nie powinienem ich teraz widzieć.
Aha, nie powinieneś, aha, bo <laughs> tylko powiem wam, że nie mam... Podobno cytryną zrobić takie... Czy co, żeby to zeszło? Nie założyłam rękawiczek, bo wiecie, jakoś tak... I nie lubię gotować w rękawiczkach.
A ja kroiłem, popatrzcie.
Tak? Mhm.
Tu tylko.
Muszę wyszorować, może ja za mało szorowałam. Ciekawe, czy wy macie jakąś metodę na takie buraczane palce? <laughs> Bo...
No cytryna to słyszałem.
No zobaczymy, także napiszcie. Opony wymienione, możemy zacząć sezon.
No zimowy.
Nie no, wiosenno-letni. Faktycznie dzisiaj jest, powiem wam, że dzisiaj jest troszeczkę zimowo, bo ja tak ubrałam sobie, wiecie, bluza i ten bezrękawnik.
Ciepło ci?
No i tak, wiecie, że mi jest chłodno, naprawdę.
Jak patrzę na ciebie, to mi się zimno robi.
Także czekamy na wiosnę, ale właśnie ja już kiedyś o tym mówiłam.
Kluczyki, proszę.
Jak znam życie, od kilku lat już tak jest, że to jest taki przeskok nagły, że wiecie, z takiego przedwiośnia jest lato potem się robi, nie?
I 40.
A ja na przykład tego nie lubię, nie? Ja lubię tak poczuć tę wiosnę. Na przykład upały to są nie dla mnie. Ja na przykład nie lubię upałów, ale już, no, dobra, Marek se ziewnął, to idziemy.
Bo zimno mi jest.
Zimno i dlatego ziewasz? Dziwna reakcja na nie?
Nie, a wiecie o tym, że ziewanie to nie jest kwestia tego, co tam mówią, że wiecie, niewyspane, niekulturalne czy coś, tylko to jest kwestia dotlenienia mózgu.
Na zimno.
Mózg się w ten sposób dotlenia.
No ale wiesz.
O, i zwierzątka też tak ziewają.
No ale przysłonić się gębo.
Króliczki, powiem wam, ale tak mnie nikt nie widział, tylko ty. A ja wam powiem, że króliczki jak ziewają, to one mają taki cały rytuał. One się najpierw wyciągają tak łapki do przodu, a potem jest takie, o, taki rozciapierz, nie?
Przecież ja muszę...
No widzicie. I kto tu jest zakręcony? Marzenka. No. Także my teraz już gotowi w sezonie letnim, możemy jechać.
No właśnie.
Pojedziemy na majówkę i będzie śnieg w górach.
Tak?
Ale nie.
Planujesz wyjechać na majówkę?
<clears throat> Ja wam powiem, planowanie majówki, no ale wiadomo, ludzie mają urlopy coś, ale ja to akurat stwierdziłem,
A ja nawet nie wiem, powiem szczerze, że na jakie dni przypada teraz majówka, jeżeli chodzi o dni tygodnia.
nie wiem, czy nie poniedziałek, to jak środa, jakoś tak fajnie, ale nie wiem.
Naprawdę powiem wam, że jestem teraz zupełnie nie w temacie, jeżeli chodzi o tą majówkę. Ale my zazwyczaj majówkę jednak jesteśmy w domu. Powiem wam, że nie mamy żadnych takich Jakiś planów.
No jak tam wypada? Nie. Tak, poniedziałek, wtorek, środa.
O Boże, to jak ktoś weźmie sobie jeszcze tutaj
Nie no, tutaj masz wolne ustawowo. Weźmiesz sobie 2 dni wolnego, czwartek, piątek, to masz prawie no półtorej tygodnia.
weekend. Zobacz, zaczynasz weekend i tu masz cały tydzień nawet, nie? No, to jak ktoś dobrze pomyśli i ma takie możliwości, no to... Tylko pogoda, nie? Na majówkę, majówka czasami lubi płatać figle.
Ja wam powiem, najgorzej będzie...
Także my bez planów, a ciekawe jak wy. No już, Marku.
Najgorzej, słuchajcie, będzie, jak ktoś zaplanuje tradycyjne miejsca, czyli albo Trójmiasto, albo ten, góry, Zakopane, nie? To tam będzie dziki tłum, znając życie. Bo wiecie, w sezonie wakacyjnym też jest dużo ludzi, ale to się rozkłada na te 2 miesiące. A tu jest tak, 3 dni wolnego i po prostu cała Polska jedzie, nie? A są 3 takie miejsca w Polsce, no i każdy tam jedzie i wtedy jest, jak jest wszędzie kolejki, więc myśmy stwierdzili, że lepiej nie jechać. A można, słuchajcie, pojechać, jak jest egzamin ośmioklasisty. Jak ktoś ma w domu ośmioklasisty, to może sobie pojechać wtedy, jak ma wolne, nie?
No właśnie, może. Opony wymienione. <clears throat> Powiem wam, że zawsze z tym też jest taki problem. Kiedy to zrobić, a czy już? Potem się okazuje, że jeszcze jest chłodno, nawet spadnie śnieg, przymrozki i no. I się przedłuża. Dobra, jedziemy, bo...
I tak zawsze jest. Dobra, jedziemy. Nie ma co dyskutować, narzekać. Trzeba zapiąć pasy i można jechać w drogę.
Kawa zrobiona, proszę.
Dla mnie?
No dla ciebie, dla ciebie. Specjalnie, bo ja flat white Shakespeare to jest, tak?
No raczej.
Bo ja nie lubię flat white. Za dużo mleka. Ja po prostu lubię jak...
No bo ty lubisz czarną kawę, no.
Czasami lubię napić się kawy z mlekiem i to nie... Ups, przepraszam. I nie powiem, że nie, ale to jest raczej rzadko i raczej w weekend. Natomiast najbardziej lubię czarną. A flat white to jest dla mnie już kiedyś piłam, bo wiecie, robiłam testy z tego ekspresu. I flat white dla mnie ma za dużo mleka. Wiem, wiem, marudzę, narzekam. Także już nie marudzę, każdy lubi co innego. Powiem wam, że dzisiaj miałam dzień też takiego, powiedzmy, załatwiania, dowiadywania się. No i dowiadywania się w urzędach, a szczególnie w jednym urzędzie. I wszyscy kochają w ogóle urzędy, ale ten szczególnie może.
Którego wszyscy kochają.
Ale nie będę już mówiła, o jaki urząd chodzi, ale chodzi, tak jak wam powiem.
Po prostu próbowałam się dostać, w cudzysłowie, do tego urzędu telefonicznie, czyli po prostu no, na infolinię, nie? I dzwonię. Ja wam powiem, 2 dni dzwonię. No już dzisiaj się dodzwoniłam. Ale to dzwonienie polegało na tym, że dodzwoniłam się na infolinię. Oczywiście informacja, jeżeli chcesz to, wybierz 1, jeżeli to, wybierz 2, jeżeli tamto, wybierz 10 i tak dalej.
Ale tak jest często na infoliniach, żeby cię, wiesz, zbyć.
To mnie nie dziwi, nie? No bo to wszędzie, nawet jak się chcesz zarejestrować do lekarza, do jakiejś przychodni dzwonisz i tak dalej. No więc dzwonię i wybieram ten numer, który mnie nie interesuje. I słyszę w słuchawce, no na głośno mówiącej, wszyscy konsultanci są zajęci, jesteś drugi w kolejce. Łe, myślę sobie, super, nie? Drugi? No to czekam, nie? Taka zadowolona, uchachana i czekam. No i tak czekam. Mija 5 minut. Jesteś drugi w kolejce. Czekam. No wiecie, jak to czasami w urzędach jest, nie? Jeżeli chodzi o interesantów, no to mają jakieś tam sprawy do załatwienia, do dowiedzenia się i tak dalej, więc może rozmowa trwać. Mija 10 minut. Jesteś pierwszy w kolejce. Jest! Wtedy myślę sobie, no teraz to już pójdzie z górki. Dobra, czekam. 5 minut, 10 minut. Nadal jesteś pierwszy w kolejce, pierwszy w kolejce. I słuchajcie, chyba z 20 minut czekałam i nic. I ja już, no nie wiem, tak jak jestem osobą cierpliwą, tak się rozłączyłam. I to było 2 dni temu. No i dzwoniłam jeszcze raz, podjęłam taką próbę i znowu byłam druga, znowu byłam pierwsza i pierwsza byłam chyba przez kolejne 10-15 minut i się już zdenerwowałam. Już się nie łączyłam tego dnia. No i dzisiaj dzwonię, znowu jest to samo. Taki sam cykl, powtórka z rozrywki. Byłam druga, od razu po połączeniu się. Potem długo, długo nic, byłam pierwsza. Długo, długo nic. Znowu zadzwoni, rozłączyłam się, po chwili zadzwoniłam znowu. I ktoś odebrał. Nie no, już mówię, teraz cię nie wypuszczę z tej linii. No i dowiedziałam się, czego się miałam dowiedzieć, ale powiem wam, że to dowiadywanie to było takie dla mnie nierzeczowe. Bo pani, o którą pytałam o coś, stwierdziła, że do końca to ona tak nie wie, ona jest niezorientowana, no tu są na dole są takie druczki, ale chyba można je, a mówię, można je pobrać sobie internetowo, no chyba można, ale ja tam się nie interesowałam tym.
No bo to jest taki urząd, o to chodzi.
What? No nie interesowałam się. No pani w urzędzie? Interesant? Kurczę, to kto się ma interesować, nie? No ja przychodzę, czy tam, no dzwonię, żeby się dowiedzieć. No ja się nie interesowałam, no chyba nie wiem, no proszę sprawdzić, musi pani sprawdzić, ale na pewno są u nas tutaj na dole do pobrania druczki i można wypełnić.
No.
Ale czy ty jesteś poważny, żeby dzwonić do urzędu? Tam się nie dzwoni. Im nie wolno przeszkadzać.
Także już po prostu we mnie to wzbudziło takie, wiecie, takie zdziwienie, bo ja już przestałam tam się irytować, ale zdziwienie, nie? I żeby tak ofen powiedzieć, że ja się tym nie interesowałam i nie wiem, czy na stronie jest, nie? Dobra, no i w końcu się dowiedziałam, że to pismo i to pismo, jak pani złoży, to do 30 dni pani będzie miała. No, to się dowiedziałam. Ale w ogóle, <laughs> puentując mój wywód, to powiem wam, że urzędy omijać szerokim łukiem i po prostu nie korzystać. Ale czasami trzeba. I powiem wam, że no nie da się ich ominąć. Nie? I czasami człowiek musi swoje tam oddenerwować się, zirytować, takie gule mieć. Ja już przez ten telefon, to wiecie, ja już potem bym chciała, no ale trzeba zachować kulturę. I dobra, i wygadałam się teraz. Możemy przystąpić do testu.
Jeszcze chwila, jeszcze ja chciałem coś powiedzieć.
Teraz się zacznie. Uwaga!
Słuchajcie, ja mam taki zwyczaj, że ja na przykład nie chodzę do banku, do centrali, znaczy do centrali, do siedziby.
A ja nie byłam w banku dzisiaj, no ale chodzi ci o inny.
Ale nie, ale jak się idzie do banku, słuchajcie, to tam pół dnia zawsze wam spadnie tak, że nawet nie wiecie kiedy, co, jak, więc zawsze omijam banki szerokim łukiem. A co do tego, słuchajcie, ja dzisiaj miałem też akcję, mianowicie byłem w jednym sklepie, kupiłem kawę, wychodzę sobie, idę do drugiego sklepu, kupuję te piękne tulipany, co za mną, chcę płacić przy kasie, patrzę, karty nie ma.
O!
A karta, mówię...
Zgubiłeś kartę!
No i nie no, słuchajcie, ja wiedziałem, że ja jej nie zgubiłem, ale mówię...
No jak to nie zgubiłeś, skoro jej nie miałeś przy płaceniu?
No właśnie, bo ja, słuchajcie, zostawiłem w sklepie, gdzie płaciłem za kawę. Włożyłem do terminala, wbiłem PIN, potem wiecie, paragonik, tu pakowanie.
Pokaż. Albo gorączka, albo zakochany.
I nie, to już tak...
Wiosna, panie sierżancie.
To tak drugi raz już miałem.
Aha.
Pamiętasz, kiedyś było też, byliśmy w sklepie budowlanym i chyba na drugi dzień dopiero sobie przypomniałem, że ja karty nie mam, czy na wieczór.
A coś było, a to było x lat temu.
No też było przy chyba całymi koronami i tymi innymi królów.
Przed królami. Mhm.
I przed królami. I słuchajcie, i idę do tego sklepu, pytam się pani, a to była kasa samoobsługowa, czy ktoś nie oddał karty? A pani mówi, no właśnie ona wyciąga tą kartę. No i mi dała. Po wylegitymowaniu mnie, no bo wiadomo.
No to powiem wam, że z tym też trzeba uważać, że rzeczywiście z pośpiechu,
A wiesz, czego to wynika? Nie, to też wynika, słuchajcie, z tego, że my się przyzwyczajamy coraz to bardziej do płatności zbliżeniowych i ciągle kartę trzymamy w ręku.
ale wiesz co, też ludzie płacą telefonem, wiesz?
No ale to też zbliżeniowo.
No ale dobra, telefon przykładam i biorę, no.
A to pieroństwo wsuniesz, wsuniesz, wbijesz ten, potem tucik umknie i dupa, nie?
Tu już myślisz, jak te zakupy zabrać, pakować?
I słuchajcie, pół godziny stracone.
Tak? Wiesz co, ale to faktycznie dobrze, że ci się udało, wiesz, tę kartę...
Znaczy dobrze, że nikt jej nie wziął, bo na płatnościach zbliżeniowych Tam jest do 100 zł teraz bez pinu, to można trochę wydłubać, nie?
Tak. No, można by było sobie tak, że trzeba uważać, być ostrożnym, bo wiecie, to są potem problemy, nie?
Tam chyba jest to któraś płatność PIN trzeba.
Tam są też dane, tam...
Nie, jedyny problem taki, że ci konto ktoś będzie czyścił powoli.
Ale wiesz, no ale właśnie też o tym mówię, nie? Że tu po prostu macie potem problem, musicie zablokować, dzwonić do banków, nie?
Ale chyba nie, chyba da się w aplikacji.
A ten stres może się da.
W aplikacji chyba da się, przynajmniej w jednym banku się da zablokować.
Szczerze mówiąc, to ja nie próbowałam. A ty już sprawdzałeś, tak?
Znaczy się tomu, co wtedy w tym sklepie, no, nie budowlanym, tam się od razu ją zablokowałem, nie?
Budowlanym. Ale się
No, a...
no już widzę ze stresu.
Dobra, ale popatrzcie, co kupiłem. Niedojrzałe truskawki. Słuchajcie, jestem w sklepie i tak patrzę, takie wystawione.
Matko, kto to będzie jadł?
Ja mówię, ale siara, takie truskawki już sprzedają, nie? Niedojrzałe. Kto to kupi? Ale potem jakoś patrzę na opakowanie i taka dziwna metka.
No i?
Ja mówię, ale o co?
Ej, jakby w takiej perle.
Nie, mi się to z takimi, wiesz, tymi cukierkami kokosowymi skojarzyło.
Ale jest tutaj, zobacz ten Florida Pearl.
No dobra, Florida, nie Florida, ja dlatego nie czytałem.
O. Florida.
Ja słuchajcie, patrzę, mówię, co to jest? Mówię, aha, to są takie truskawki.
Ale czekaj, czekaj, bo tu jest po polsku truskawka biała, widzisz?
To są jakieś... Grecka biała.
Pochodzenie jest Grecja, no to co?
A najgorsze jest to, że teraz pierońską kawę piłem i mam dziwny posmak, wiecie?
No to, ale ja jeszcze, słuchajcie, nie testowałam. No wygląda to faktycznie, jakby ta truskawka była niedojrzała.
Znaczy ta jakby taka już częściowo się dojrzewała, ale ta jest taka mega biała.
No ta zaczyna dojrzewać. A ta jest mega żółta nawet, powiem.
I słuchajcie, na Instagramie niektóre osoby pisały, że podobno smakują jak ananas. One są już bardzo znane, ale ja je pierwszy raz w życiu widziałem po 400 lat.
Tak? Ja też pierwszy raz w życiu widzę. No to co, testing?
Niektórzy nawet już od paru lat nawet je w domu uprawiają, w ogródkach. Bardzo dobre podobno.
Dobra, jedziesz.
Próbujemy. Już?
No. Całą. Twarda? Ma jakiś smak?
No słodka, jak truskawka.
Czyli normalnie taki posmak truskaweczki. To teraz ja.
Taka wybielona truskawka, ale smak jest zachowany.
Wybielona, to ja biorę tą taką bardziej. Uuu, słodka.
No jest słodka.
Bardzo słodka.
No ale normalne truskawki też masz niekiedy słodkie, nie?
Ale powiem ci, tak do końca ona jest taka bardziej wodnita i słodka, ale nie ma tego posmaczku truskawki tak do końca.
Myślisz? Podobno ananas przypomina w smaku. Ja nie wiem, bo tą kawę piłem i...
No, możliwe, że będzie ananasowa. Ja też właśnie. Być może ta żółta.
No i tak jest, słuchajcie, albinosy.
Ale ciekawe, no. Białe truskawki. Pierwszy raz widzę, nigdy wcześniej się z tym nie spotkałam, ale no dobra, wiecie, żeby coś przetestować, skosztować, no z ciekawości, nie?
A ja wam tylko powiem, że te parę truskawek, co tu widzicie, kosztowało niecałe 11 zł.
To?
No.
Strach się bać, co będzie.
Co normalnie 900 gramów kosztowało 22 zł chyba.
Nie? No także zobaczcie, cena też powalająca, ale no czasami jak się...
A spróbować w życiu trzeba.
Tak, właśnie spróbować, no.
Białe truskawki.
Ale szczerze powiem, chyba już bym nie inwestowała w nie.
Szału nie robią.
Bo no bez szału, nie?
Jak truskawka.
Tylko sama ta ciekawość, jak smakuje taka truskawka, nie? Schlorowana, <laughs> wybielona.
Wybielona ewidentnie.
Dobra, dopijaj kawę, słuchajcie, a my będziemy się zabierać za nagranie. Dzisiaj nagrywki u Michasi, także musimy się sprężyć, potem to montować.
Roboty będzie.
A na dworze coraz cieplej, powiem wam, dzisiaj to już tak...
No, już nie panikujmy, że cieplej.
Dzisiaj było tak wiosennie, zapowiadają fajny weekend, więc życzymy wam udanego weekendu, wypoczynku, słoneczka, tej witaminy D, która...
Dużo słońca. B, D.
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 Witaminki D, którą daje właśnie naturalnie właśnie te promienie słońca i tej radości, którą daje też zieleń. Powiem wam, że drzewa teraz tak po prostu poszły.
Przez weekend pójdą bardziej jeszcze, jak będzie słońce.
Tak, bo trochę popadało, znowu było ciepło i było pięknie. Dobra, to widzimy się w następnym vlogu. Będziecie? No na pewno. To na razie, pa.